Cześć Agnieszka.
Cześć Jacek.
Wiesz co, tak przeszedłem kilka razy tutaj w koło i zastanawiałem się właśnie, czy ty jesteś osobą bezdomną, czy nie? Jak to jest w twoim życiu?
No to różnie bywa. Raz bezdomna, raz niedomna. Raz domna.
A jak to w tej chwili jest?
No teraz to ciężko. No.
A dlaczego tak się życie dziwnie plecie?
No tak ułożyło się. Nie?
A co się takiego wydarzyło właśnie?
No, zeszłam się z partnerem i no niestety.
Aha.
Szukam pracy i mieszkania, nie?
A tak mieszkałaś przy nim?
Tak.
Ale to co to za partner, że nie zadbał o...
No niestety. Wyszło jak wyszło. No, życie. A się tym nie przejmuję, bo to na długo nie będzie.
Tak się zastanawiam. No, to taki optymizm jest bardzo ważny w życiu.
No. Tak, jestem kucharzem z zawodu, pracę, moment można znaleźć i proste.
A?
I mieszkanie wynająć.
Tak się właśnie zastanawiałem nad tym, bo tak jak mówisz, no masz problemy w tej chwili finansowe, jesteś bez pieniędzy, a taka kawka to nie wiem.
Mhm. No. No tak. Nie, ja nie płacę.
A no właśnie, dlatego pytam.
Dziewczyny mi dają.
Po prostu.
No.
A czy mówisz o tym, że jesteś w trudnej sytuacji?
Nie.
Jak to organizujesz sobie taką kawę?
Nie, ja nie mówię.
Podchodzisz i tyle.
Tak, ale po co mam mówić? No.
Jak ty chcesz ten problem rozwiązać w tej chwili, bo no nie masz gdzie mieszkać. Gdzie spałaś tej nocy?
U koleżanki.
A, czyli jeszcze nie tak źle.
Ja jeszcze tak mam gdzie. Chwilowo nie.
A tę kolejną noc też spędzisz u tej samej koleżanki?
Tak. Mhm.
A jest takie ryzyko, że ona ciebie nie przyjmie na jeszcze następną?
A tego to nie wiem. Się okaże.
A jakie masz w ogóle doświadczenia w swoim życiu z bezdomnością? Potrafiłabyś na ulicy przeżyć?
Oj, ciężko. Ciężko, ja powiem, widzę, co się dzieje, nie? Ciężko. No.
A kiedykolwiek spałaś tak po prostu na ławce?
Nie.
Długo byłaś z tym facetem?
17 lat.
Uuu, to kiedy żeście się rozstali?
Z miesiąc temu?
No ale to on tak bez skrupułów ciebie wyrzucił z domu?
Tak. Mhm. Tak.
A nie byłaś tam zameldowana?
Nie.
A dlaczego tak się stało?
No tak się stało, jak się stało. Świnia.
A jest szansa na powrót do niego?
Nie. Teraz to ja nie chcę.
A.
No. Dzwonił do mnie przedwczoraj.
I chciałby, żebyś wróciła.
Ta.
A nie byłoby ci łatwiej przy chłopie?
Ale on wypić lubi, a ja nie piję.
A, rozumiem.
No.
I jakie to problemy, jak chłop pije, a kobieta nie pije, to jakie to problemy?
Właśnie alkohol. Jest idiotą, tak powiem. Agresja się w niego wstępuje.
Mhm.
No.
I to tak całe 17 lat miałaś?
Nie.
Od 2 lat tak coś mu się popieprzyło w mózgu.
A przedtem było okej.
Okej. No, ideał.
A powiedz mi, czy kobieta ma taką szansę, żeby wyprostować mężczyznę, żeby mu przetłumaczyć do głowy?
To musi facet tego chcieć. No, nie chcę.
A, on nie chce. No ale skoro dzwoni i się dopytuje, to może postaw mu warunek, że wrócisz pod warunkiem, że przestanie pić.
No. Mhm. Mówiłam, żeby na terapię poszedł. Tylko tyle, że on pracuje, nie? Pracy nie zawala. No.
A jaki zawód wykonuje?
On jest na budowie kierownikiem.
A, to w sumie taka wyższa funkcja.
No.
A to, że pije, nie przeszkadza mu w wykonywaniu tego zawodu?
No. W pracy nie pije.
No wiadomo, ale chodzi zmęczony po alkoholu.
No. No tak. No to nie idzie. Bierze sobie urlop na żądanie.
A ty nigdy nie piłaś alkoholu?
Piłam kiedyś. 6 lat nie piję.
A, no to w sumie masz jakieś tam doświadczenia.
No. No tak.
A czy to jak on teraz zaczął pić, to nie było dla ciebie?
Właśnie mnie to drażni, bo ja nie piję i mnie w ogóle jak ja widzę, że ktoś pije, to mnie drażni.
Aha.
No, bo ja nie piję.
To rozumiem, ale czy nie było pokusy, żeby się
O jak to nie mało to?
niewiele brakowało?
No, ale nie, powiedziałam. Ale nigdy się nie mówi nigdy.
No, jeżeli chodzi o alkohol, to lepiej jest tak sobie powiedzieć i po prostu nie pić, bo...
Tak. Ja jak przestawałam pić, to sobie butelkę kupiłam do domu i postawiłam ją. Do dziś stoi.
A, znam kilku alkoholików, którzy mają w domu bardzo dużo alkoholu.
No, no. Tak, tak, ale ciężko jest.
Aha.
Ciężko, tak samo jak narkoman. No, no.
No tak.
Ciężko, strasznie ciężko.
Próbowałaś z nim rozmawiać?
Mało razy. Później, teraz nie mam czasu. <laughs> No.
A co alkohol daje tak według ciebie?
A ja nie wiem.
To sama piłaś kiedyś.
Ja sama piłam, to ja nie wiem, ja się czułam luźna jakaś, a piorun wie. Trudno mi powiedzieć na to pytanie.
Ale jak nie pijesz, też się czujesz dobrze przecież.
Dobrze.
Prawda? Nie trzeba mieć alkoholu, żeby się uśmiechać.
Ja powiem tak. Ja w Sylwestra się nie napiję szampana. Nie? Już teraz. Przy soku witam. Bo wiem, że jakbym zaczęła lampkę szampana, to bym ponownie wróciła, nie?
No.
No.
To masz bardzo dużą świadomość właśnie.
Tak, ja mam tą świadomość, bo ja byłam na terapii, bo ja sobie sama nie mogłam dać radę, nie?
A jak długo piłaś alkohol?
Sporo. Ale ja po śmierci córki zaczęłam, nie?
No i to bardzo przykre, to jest straszny szok.
No, no. Córka mi zginęła, pijany kierowca w nią walnął, nie? I miała 12 lat, nie?
Ojejku, to straszne przeżycie.
I w alkohol poszłam, nie?
Rozumiem.
No.
A wcześniej nie piłaś.
Nie.
I jak bardzo?
To ile ja piłam? 3 lata ciągiem?
Non stop. I cały czas myślałaś o...
Ale nie to, że ja piłam i się upijałam. Nie.
No. Ale rano otworzyłam oczy, to musiałam, nie? Ale później powiedziałam dosyć. Trzustka mnie zaczęła nawalać. No.
I cały czas myślałaś o córce, tęskniłaś za nią. To było takie...
Tak. Do tej pory zresztą, nie? Na cmentarz jeżdżę, na Bródnie jest pochowana. No.
A to jest z tym samym partnerem, który teraz...
Jego, tak, jego.
I on cię mimo to teraz wyrzucił?
On mnie może nie tyle wyrzucił, tylko on zaczął pić i jemu dałam ultimatum, nie? Że mówię, jak się ogarniesz, to zadzwoń do mnie. No, proste, dałam mu czas.
No ale to dzwoni, to może wróć. To w Warszawie jest?
Tak, na Zaciszu.
No to zawsze możecie się nawet spotkać na pół godziny, żeby pogadać jakoś, wyjaśnić te rzeczy.
No dzisiaj mamy się widzieć. No.
Bo ryzyko jest takie, że po prostu...
Na kawę mamy iść gdzieś, nie? Tylko że on kawy nie będzie pił.
No. Kawa z byłym to też może być.
Ale on nie będzie pił, bo on kawę to tylko rano pije.
No.
No, przed pracą, nie?
I jakie masz oczekiwania względem tego spotkania? Liczysz na to, że się to wszystko jakoś wyrówna?
Znaczy, jak przestanie pić, znaczy ja tam nie mówię, że całkiem, to wiadomo, to jest facet, no to logiczne, nie? Tam ja tam nie wierzę w to, że on całkiem przestanie. Tam niech sobie wypije te piwo, ale w domu, a nie, że mi pijany do chałupy przychodzi. No.
No dokładnie, ale sama...
Na izbie wyląduje później wstyd jak piorun.
A bywał na izbie już? A ty?
Też nie.
Nie. To wstyd, nie?
Jakoś mi się... <laughs> Ostatnio tu widziałam dziewczyna, tak narąbana, o Boże święty. Kontaktu z nią nie mieli.
A, to tutaj na tej ławeczce.
Na tej ławce, no.
A, to chyba widzieliśmy to samo i przyjechało po nią...
Znaczy pierw sześciu gliniarzy, nie?
A potem Straż Miejska ją zabrała.
Później straż, ale małym sam. Ale i karetka też była ponoć. Ja tego pogotowia to nie widziałam, nie?
No bo tak mówisz, że chłop to tam se czasami powinien wypić, ale sama wiesz, jak to działa. No mówisz, że nawet szampana nie możesz.
No.
No więc przyzwolić chłopu wypić raz na jakiś czas, to będziesz miała to samo.
No nie. To nie, piwo to tam, on jest piwoś, to tam piwo niech sobie pije te w domu, to ja tam już nic nie powiem. No.
Ale plusy ma, no bo do pracy chodzi.
Tak. No tak. No nie zawalił mnie, nie zawala, nie?
Powiedz mi ten czas, kiedy ty byłaś w takim strasznym ciągu, że piłaś właściwie cały czas.
Mhm. No.
Jak to ciebie wyłączyło z życia? Czy miałaś wtedy możliwość, żeby, nie wiem, zarabiać pieniądze na przykład? Jak w ogóle wtedy się twoje życie toczyło? Długów narobiłaś, czy jak to jest?
Nie, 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 nie. No.
Nie...
Brat mi przywiózł. Nie.
A pracowałaś w ogóle wtedy?
Tak. No. Ja całe życie na kuchni pracuję. Kucharzem jestem z zawodu, nie?
A alkohol ci nie...
Teraz mam tylko. Ale ja po pracy, nie? Ja do pracy normalnie szłam. Nie, ja po pracy, nie to, że ja do pracy chodziłam pijana, nie?
A, i do pracy chodziłaś trzeźwa już.
Tak, no to przecież wiadomo, no. Kiedy można, to można, no to ja tego zdania jestem, nie?
A dlaczego odeszłaś od alkoholu?
Bo zdrowie.
Trzustka?
Tak.
Mhm. Czyli gdzieś organizm sam ci dał do zrozumienia, że
Tak, no. Do zrozumienia, że już dosyć, nie?
to lipa.
Że albo zdrowie, albo życie, nie?
A miałaś potem powroty jeszcze? Właśnie tak, że wypiłaś coś
Znaczy był jeden moment, ale nie wróciłam. Nie wróciłam, nie? Znaczy koleżanka na piwo, nie? No, poszliśmy na piwo, wzięła sobie piwo, mi piwo, ale ja tak patrzyłam na te piwo, nie? Ona mówi, dlaczego nie pijesz? Ja mówię, bo nie chcę. Mówię, wypij, mówię, za moje zdrowie, mówię, a ja mówię, się śpieszę do domu.
i nic nie wypiłaś?
Nie. No, no.
O, to bardzo mądrze. Czyli masz taką determinację, żeby już nie pić.
Mhm, tak. Ale to nigdy się nie mówi nigdy. Alkoholik to wiadomo. Mój ojciec był alkoholikiem, nie pił 20 lat.
A ty siebie traktujesz jako alkoholiczkę?
Tak. Ja się, tak, nie pijącą, ja się przyznałam do tego.
Nie pijącą w tej chwili. Aha.
Nie.
A przed kim się przyznałaś?
Na terapii, nie?
A byłaś na terapii.
Chodziłam na AA i później poszłam na terapię 3-miesięczną na zamkniętą, nie?
Pomagały te spotkania AA?
Może AA nie. Tam głupoty gadają, nie?
Myślisz, że głupoty?
Tak, dla mnie. Ja poszłam do drewnicy poszłam.
O, to szpital psychiatryczny tam jest.
No to mówię, na terapię 3-miesięczną, nie?
I tam byłaś w zamknięciu wtedy w szpitalu.
Tak, bo ja chciałam na zamknięcie, nie?
W warunkach szpitalnych.
Ja nie chciałam na otwartym, nie? Bo mówię, na otwarty pójdę, to co mi to da, jak ja mogę wyjść?
I pić.
I sklep jest? <laughs> No, proste.
Dlaczego to AA ci nie odpowiada? Bo...
No ja do dziś chodzę na AA 2 razy w tygodniu.
A. Czyli no nie takie głupoty, skoro chodzisz.
Bo to trzeba.
A jeżeli chodzi o tę terapię, to czym ona była lepsza od AA?
Znaczy, ja powiem, leki, nie? Tam dają mnie trochę człowiek otumaniony był, bo miałam iść na Marywilską, nie tam do Kotanckiego, nie?
A leki dają. Aha.
No, ale...
I te leki pomagały ci?
Znaczy nasłuchałam się, nie? Tam tylko 2 tygodnie chyba.
Ale te leki ci pomagały.
No, może pomagały. No, później to przestałam brać te leki.
Bo one też uzależniają.
Tak, no.
A jeżeli chodzi o jakieś inne, tam były jeszcze, nie wiem, psychoterapia, jakieś spotkania terapeutyczne.
No były takie różne jakieś. No, tam. Ale
Ale chyba najlepiej, żeby odejść od alkoholu, to najlepiej swojej trzustki posłuchać.
ja powiem, najlepiej to samemu. <laughs>
Możesz troszkę opowiedzieć o swoim zawodzie kucharki?
Po szkole gastronomicznej jestem, z Wałcza pochodzę.
Aha. Rozumiem.
No.
I jak to się gotuje? Jak się gotuje dużo? To chyba inaczej niż w domu, nie? Co innego jest upiec schabowego, a co innego jest 50 schabowych.
<laughs> A no Jezu. A to jest logiczne, no.
No.
A miałaś takie kiedyś posiłki, że musiałaś 50...
No ja w szkole pracowałam.
A, no to więcej jak 50 schabowych.
No to dla dzieci, no. Zaraz, 100.
Mhm.
Ale to nie wszystko schabowe, bo i diety są, i są te wegetariańskie dania.
A, no właśnie.
Też tutaj w tej szkole, bo ja... Zaraz, jaka to szkoła?
Teraz dzieci
Na Radzymińskiej ja pracowałam w tej podstawówce.
mają prawo wyboru dzieci teraz, nie?
No, mhm. Ale nie, bo jest dużo wegetariańskich i diety też jakieś cukrzycowe, nie? To też co innego, nie?
Aha.
No.
Trudny to jest zawód?
No, zależy.
A czy w ogóle
Ja lubię. Ja powiem, w pracy lubię gotować, ale w domu nie powiedziałabym. On gotował.
Aż tak.
Mhm.
Boli kręgosłup? Od pracy przy kuchni?
No trochę. Trochę boli, bo to jest stojąca praca.
Stojąca i ciężkie gary są przecież.
No to... Mhm.
A czy jest to też praca niebezpieczna?
Niebezpieczna?
No, można się oparzyć.
No można, no.
Ja słyszałem o takim przypadku.
Tak.
Konkretnym, że kobieta gar ziemniaków odsedzała i...
No mi się to nie zdarzyło, nie? Znaczy mi w domu to się zdarzyło, jak odcedziałam ziemniaki, nie? To tą parą wodną, nie?
Hmm? O tak,
To tak, to mi się zdarzyło, nie?
para jest jeszcze bardziej parząca niż woda.
Tak, tak, tak. Mhm.
Powiedz mi jeszcze taką rzecz, czy da się gotować smacznie zbiorowo? Czy żeby gotować smacznie, to trzeba w domku małe porcje
A mi się wydaje, że samemu lepiej. Grunt to jest dobrze doprawić.
doprawić?
Tak.
A zdarzyło ci się na weselach kiedyś gotować?
No byłam parę razy, tak.
No na weselach dobrze dają jeść, nie?
Mhm. No ale i dobrze płacą.
A, i dobrze płacą. Ile za taką...
Przed pandemią byłam, 15 tysięcy zarobiłam.
Ale za jedno wesele?
Za jedno wesele. Tak. No ale to bogaci.
15 tysięcy?
No ale przed pandemią, nie? To mi się raz zdarzyło.
Ale to byłaś szefową kuchni chyba, tak?
Słucham?
Szefową kuchni chyba byłaś.
Znaczy tam gotowałam i później podawałam do stołu. To 15 tysięcy za jedno wesele dostałam kasy.
Ale to bardzo dużo pieniędzy.
Ale ja się wcale, ja w ogóle nie wiedziałam, ile ja zarobię, nie? No, no.
Aha. Może się pomylili? <laughs> A płacili po weselu?
Mniejsza o to. Nie wiem, na wycieczkę pojechałam wtedy.
Bo jak po weselu płacili, to wiadomo dlaczego.
No. Jeszcze ile jedzenia dostałam, wódki ile.
O, no właśnie.
To gorzałe to porozdawałam, nie?
Aha.
No.
A jakie danie najchętniej przygotowujesz?
Na wesele. Różne. No nienawidzę owocy morza.
Nie lubisz przygotowywać?
Nie. Bo, znaczy umiem to robić, ale nie lubię tego.
A zjadłabyś krewetkę?
Nienawidzę.
O.
Ani małży żadnych.
O.
No.
To schabowy najlepszy.
A jak?
A jeżeli już, to z bigosem i z grzybkiem.
O tak. Oj.
Czy ty masz jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o przetrwanie na ulicy? Potrafiłabyś sobie ogarnąć, nie wiem, jedzenie teraz na przykład, czy
No, jedzenia to tu nie brakuje.
rozdają?
A jak?
To ty już wiesz troszkę o ulicy.
Wiem.
No. Wracaj do chłopa, niech on się ogarnie.
No tak.
Jak cię kocha, to się ogarnie.
<laughs> Ogarnie się.
Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
No nie ma za co.